E, witajcie moi drodzy na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. No dzisiaj kolejne zmagania z e, blacharką Mustanga. Jestem mocno podjarany, bo e, naprawdę e, widzę duże postępy. Tym bardziej, że blacharz z każdego tygodnia wysyła mi no, taki raport zdjęciowy, e, na jakim jest etapie. E, no wy wszystkiego nie widzieliście, pewnie niektóre rzeczy może ktoś z was zauważył na Facebooku. Ale no dzisiaj na pewno będzie dosyć spory postęp i to tak już będzie praktycznie trzy czwarte samochodu zrobione. Ale nie uprzedzajmy faktów. Jedziemy do blacharza i pokażę wam, jak to wygląda. Wykopałem kolejne części z garażu. To jest zbiornik paliwa i mocowanie do pasa przedniego do e, maski, zamek, plus do tego wlew paliwa. Jakimś cudem ten zbiornik się wychował w miarę dobrym stanie. Jest tu co prawda parę wgniotek, ale te wgniotki powyciągamy. Ładnie się to polakieruje i będzie fajnie. No wiadomo, że można też kupić wszystko nowe, no ale no nie o to chodzi, żeby każdą część kupować, tym bardziej, że to nie są tanie rzeczy, bo taki zbiornik też kosztuje pewnie z osiemset dziewięćset złotych, więc jak mogę coś oryginalnego jeszcze zreanimować, to też tak zrobię. Eee, to co, pakuję się i jadę do blacharza.
To zaczynamy. E, tutaj na pierwszy rzut widzicie okienka, te małe e, miejsca, w których trzeba było uzupełnić miejsca, gdzie były korozje, takie małe elementy w wentylacji słupka. I jak widzicie, to są pracochłonne elementy, ale już są wstawione i poprawione. Tutaj był też poprawiony też i błotnik, ten, który był wstawiany przez poprzedniego blacharza, ale jest to zrobione i poprawione. Tutaj widzicie już rozszlifowane miejsce, gdzie była cyna i wstawione podszybie zewnętrzne. Całe, tu druga strona to samo, rozszlifowane. Także to się ładnie prezentuje nowy element. A tak to wyglądało wcześniej. Czyli rozszlifowane do gołej blachy. Tutaj macie jeszcze stary element podszybia. Widać było dosyć duże sito, dziura. Tutaj to samo, zobaczcie. Nic, tylko korozja. Tu już jest nowy, nowe wewnętrzne podszybie wstawione. Tutaj zewnętrzne już od środka miedziuchą zrobione i wstawione już bezpośrednio do auta i spawane. Tak to wygląda. Jest spawane, nowa szyba. Czy szyba w sumie jest stara, ale ładnie wyczyszczona, wstawiona uszczelka i spasowane wszystko na gotowo. Tak to się w tej chwili prezentuje. Jeszcze ta P L ka stara. Się przypomina, jak to się rozbierało to auto. No, błotnik już teraz też jest trochę poprawiony, bo był troszkę pogięty po wspawywaniu. Tak powiedział to poprzedni ten blacharz. Tutaj też jest spasowana klapa. Już szczeliny się wszystkie zgadzają. Na dobrą sprawę już nie ma tutaj tego garba na środku, który był prawie centymetr poniżej podszybia. Zawiasy spasowane, uszczelka powstawiana po to, żeby wyregulować klapę. Były kilka miejsc uszkodzonych w tej klapie, ale też już to zostało naprawione.
Zawiasy mniej więcej spawane. O, tutaj widzicie, podłużnica już jest jedna i druga w podłogę wstawiona na gotowo. Wspornik z tyłu do pasa. No drugiego wspornika nie mamy, gdzieś się chyba zagubił. No tutaj ta podłoga, która była wcześniej wstawiona nad mostem. Tutaj druga strona to samo. Jest już wstawiona razem z podłużnicą na gotowo, wspawane. Tutaj brakuje tego wspornika, jak widzicie. A to dokupimy, to już jest drobnostka. Tutaj jest nadkole wewnętrzne i zewnętrzne zrobione, też już jest na gotowo. Trochę z tym było pracy. Tutaj rynienki, jak widzicie, popatrzcie, końcówka błotnika też już była dziurawa, jedna i druga strona. Dorobione reparaturki ze zwykłej blaszki, powspawywane i na gotowo. Rynienka zrobiona. Także dużo takich rzeczy wychodzi, takich pierdółek, których nie było widać wcześniej, a dopiero przy składaniu tutaj po prostu wychodzą, że faktycznie są małe dziurki, trzeba to wszystko pouzupełniać. Tutaj kieł to sama sytuacja, już pospawane, pas tylny powstawiany, tutaj jeszcze poskręcane, spasowane, sprawdzone razem z zderzakiem, pasowane. Błotnik drugi, jak widzicie, wstawiony. Lewy, o, tak to wyglądało wcześniej, nadkole, tylko widoczne, wycięty kawałek starego błotnika, tu jak zwykle miedziucha poszła i na to, a, poprawiony jeszcze nadkole, bo ono oczywiście też nie pasowało, przedłużone, przekombinowane i nowy błotnik na gotowo. Jak widać tutaj dolnej części brakowało kawałka, takie są właśnie zamienniki, dwa centymetry dorobione, ta sama sytuacja była z progiem, dorobiona końcówka progu już jest na gotowo. Tutaj widzicie, jak już to jest ładnie poszlifowane, spawy, wszystko na gotowo. Ta sama sytuacja jest tutaj z tym słupkiem. No, ten słupek tutaj już jest naprawiony w łączeniu z dachem. O, tu był wycięty kawałek, element, wstawiony nowy i rozszlifowane na gotowo. Tak sama sytuacja będzie wewnątrz. Tu chyba damy na to wszystko cynę, ale to już nie ten blacharz, to już będzie chyba kto inny robił, ale też się nad tym zastanowimy. No póki co tutaj jest wstawione, słupek też, uszczelka ładnie leży ze słupkiem, spasowane ładnie, wszystko pięknie. Nowy błotnik, trochę więcej blach już jest teraz, fajnie to wygląda. Jak widzicie, ten, ten błotnik też był troszeczkę pokiereszowany, prawdopodobnie podczas leżakowania gdzieś był uszkodzony. Tak to teraz tu się prezentuje. Tu też jest wstawione z pasem, już, już jest na gotowo wspawane. Mm, tutaj jest też tak samo. Ładnie. Cyna będzie chyba później też położona w tym miejscu. Błotnik był wstawiony na styk, bo się zastanawialiśmy, czy tak będzie. Ale jest, jest ok.
Także tutaj była też w tym miejscu zgnilizna na rogu tej, tej uszczelki, ale była pospawana na gotowo. I teraz już jest w porządku. Tutaj też jest wycięty kawałek tej blaszki, ale tam będzie taka cała listewka, kupiona jest nowa, ta rynienka i będzie wstawiona. Poniżej słupek, słupek B, ta sama sytuacja, też tutaj jest wstawiony nowy, ale najpierw wyglądał tak. Oczywiście były dziurki, sito, wycięty, dorobione blaszki. O, tutaj u góry, tak żeby można było tam pouzupełniać te miejsca i wstawiony, a miedziuszka jak zwykle, i wstawiony nowy element i pospawany na gotowo. I tak to ładnie wygląda. Tutaj patrzcie, jak to się ładnie licuje. Zrobiona fajna szczelina pomiędzy progiem a błotnikiem. Także teraz to wygląda jak oryginał. No, także troszkę tu było wycięcia. O, patrzcie jeszcze raz. Kawałek brakowało, ale zrobione i jest na gotowo. Tutaj to samo poszerzenie błotnika, poszerzenie nadkola też było poprawione. Tu już nadkole wraz z podłużnicą jest wyspawane na gotowo i wyszlifowane. Wcześniej to było wszystko tylko połapane, także no taki duży był efekt, bo dużo było widać. Tych elementów było dość sporo wstawionych, ale one teraz dopiero są taka żmu-, taką żmudną pracą wyszlifowane i wspawane na gotowo, a wcześniej były tylko połapane. I teraz ta karoseria naprawdę mocno się usztywniła. O, tutaj już fajnie to widać, gołe nowe blachy. Trzeba będzie to później wszystko ładnie zakonserwować, pozalewać woskami, epoksydem. A tu ładnie już szlify są zrobione po spawach. Nadkole też. Próg, jak widzicie, przedłużony. Nic tu więcej nie widać, żeby było coś nie tak. Tu pospawany próg na gotowo, przeszlifowany. Wewnętrzny też. I tutaj patrzcie tą podłogę. W środku podłoga też dużo pracochłonnych rzeczy było do zrobienia. Trochę, o tutaj ten słupek też jeszcze do, do zrobienia jest. Te blaszki tutaj były też dorabiane. O, tak jak tutaj widzicie, także to też nie jest tak, nie wszystko można kupić. Niektóre blaszki trzeba dorobić, ale są jeden do jeden zrobione, powspawywane. Wraz z tym nadkolem tak samo. Popatrzcie, to jest jedna blaszka, druga blaszka i z drugiej strony yy, na podłodze też jest ta blaszka wstawiona. O, tutaj. Także jest to nowe. Trzeba to później tylko też pozalewać, pospawać i zakonserwować. Tutaj to pod szybie widzicie. Wstawione od środka, można sobie poglądać, jak to wyglądało to sito. No strasznie, no a to wszystko kwestia dlatego, że była zgnita uszczelka i dostawała się woda pod szybą. No i po prostu to pod szybie pogniło. Tu jest ładnie powstawiane, powspawywane.
Niewiele już zostało tutaj wewnątrz, na dobrą sprawę. Praktycznie cały tył już jest na gotowo, łącznie z tą podłogą. Niewiele tutaj rzeczy zostało. Tutaj jest łata po dziurze, która była zrobiona po hamulcu ręcznym. Ktoś sobie zrobił hamulec ręczny z malucha. A tutaj wstawiona jest podstawa fotela, już na gotowo, oczywiście z miedziuchą. A teraz prezentuje się w ten sposób.